Jasio Kunie poił, Kasia wodę brała, ojej dana, Kasia wodę brała. Jasio se zaśpiewał, Kasia zapłakała, ojej dana, Kasia zapłakała. Czego ja płakała, to ty będziesz wiedział, ojej dana, to ty będziesz wiedział. Za tę jedną nockę coś u inny siedział, ojej dana, coś u inny siedział. Siedziałem u ciebie z wieczora do rana, ojej dana, z wieczora do rana. Nawet mi nie dałaś zobaczyć kolana, ojej dana, zobaczyć kolana. Ale z ciebie, Jasiek, to kawał barana, ojej dana, to kawał barana. A ześ ty nie widział Łukasi kolana, ojej dana, Łukasi kolana. Ta nasza Kasiunia to nam coś pobladła, ojej dana, to nam coś pobladła. Chyba od Jasinia cukiereczka zjadła, ojej dana, cukiereczka zjadła. Szumi dąbek, szumi, szumi łosika, ojej dana, szumi łosika. Nigdy nie zaginie ludowa muzyka, ojej dana, ludowa muzyka, ludowa muzyka i ludowe granie, ojej dana, i ludowe granie. Nigdy nie zaginie to nasze śpiewanie, ojej dana, to nasze śpiewanie.
Brawo!